Słowobudzik, szczęść Boże, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Czy przeżywasz różnorodność Kościoła i chrześcijaństwa? O tym będzie dzisiaj. Serdecznie zapraszam. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pojawiła się też u uczniów myśl, kto z nich jest największy. Lecz Jezus, znając tę myśl w ich sercach, wziął dziecko, postawił je przy sobie i rzekł do nich: kto by to dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje, a kto by mnie przyjął, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. Wtedy przemówił Jan: Mistrzu, widzieliśmy, jak ktoś w imię Twoje wypędza złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział: przestańcie zabraniać. Kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Niewątpliwie to słowo wzywa nas do tego, byśmy byli pokornymi ludźmi, byśmy byli naturalnymi ludźmi. Też tak jak dziecko, które staje się wzorem w tej Ewangelii. I Jezus mówi, że kto weźmie to dziecko, kto przyjmie dziecko, ten mnie przyjmuje. To rozumie tylko ten, który jest takim człowiekiem właśnie naturalnym, pokornym i który ma też ducha służby, bo to o to tutaj chodzi. Kiedy w nas będzie pycha, jakaś sztuczność i zamiast służby będzie jakieś podkreślanie siebie, to nie zobaczymy tego, co się dzieje wokół nas, ale też będziemy dobro, które Bóg czyni w innych ludziach, gasić, zabraniać, niszczyć. No wtedy to już jest poważna sprawa. A co to słowo mówi nam o Kościele? Kiedy już właśnie mamy te cnoty pokorę, naturalność, ducha służby, to będziemy mogli zobaczyć, jak Bóg działa na różne sposoby. Kościół nie jest monolitem. Wszyscy tak samo muszą chodzić ubrani, wszyscy tak samo muszą się modlić, śpiewać takie same pieśni. My mamy trochę problem z tym w Kościele, że próbujemy narzucać, tak? Jakąś wizję pobożności, wizję Kościoła. Patrzmy w Ewangelię i żyjmy tak, jak jest w Słowie Bożym. Módlmy się tak, jak jest w Słowie Bożym. Módlmy się tak po prostu, szanując się też wzajemnie, że nie wszyscy muszą mieć jakąś, nie wiem, modlić się klaskając.
Ale ci, którzy tak się nie modlą, niech nie negują tych, którzy w taki sposób uwielbiają Boga. Niektórzy bardziej preferują modlitwę ciszy. No to ci, którzy bardziej słownie się modlą, niech nie negują tych, którzy modlą się ciszą i w drugą stronę. Duch Święty działa na różne sposoby. Duch Święty wzbudza różne drogi. Tak? Trochę inni są jednak franciszkanie, dominikanie, jezuici, tak? Filipini. Czymś innym jest neokatechumenat, szkoły ewangelizacji, ruch Światło Życie, odnowa charyzmatyczna, taka klasyczna, tak? Ale w centrum jest Jezus. Chodzi ostatecznie o to samo, ale realizowane na różne sposoby. Więc jeśli ktoś nie podziela takiej duchowości, jaką ty masz, nie neguj, nie potępiaj, nie wyśmiewaj. Uwaga, chodzi oczywiście o to, żebyśmy byli skoncentrowani na Jezusie. Niektóre drogi duchowości trzeba skorygować, kiedy one nie są takie Jezusowe, kiedy nie są chrystocentryczne, kiedy pojawiają się jakieś tam nadużycia, tak? No ale nie my to oceniajmy, tak? Ale jest jeszcze jedna kwestia bardzo istotna, która też mi leży na sercu. A ekumenizm? Czy Jezus i Duch Święty działają w braciach luteranach, zielonoświątkowcach, metodystach, reformowanych, prawosławnych, anglikanach? Czy to też są ludzie Jezusa? Tak. Dlatego nie zabraniajcie im. Nie zabraniajcie innym chrześcijanom głosić słowa, ewangelizować, cieszyć się Jezusem, oddawać chwałę Jezusowi. Róbmy to razem z nimi. No. Mocne słowo. Przeżywajmy różnorodność wiary, różnorodność Kościoła, różnorodność chrześcijaństwa. No. Dobrego dnia Wam życzę, dobrego poniedziałku i do spotkania jutro. Z Panem Bogiem.